Cześć, ja mam na imię Weronika i zapraszam na wspólną praktykę. Zaczniemy w pozycji leżącej. Ułóż się na plecach, kolana zostaw ugięte, stopy na szerokość maty i kolana opadają na siebie. Dłonie możesz ułożyć na brzuchu, po bokach ciała lub jedną rękę zostawić na brzuchu, a drugą na klatce piersiowej. Na początku tej praktyki postaraj się wycofać zmysł słuchu do wewnątrz. Przestań zwracać uwagę na otaczające Cię dźwięki i przekieruj uwagę do środka swojego ciała, do tego, jak się dzisiaj czujesz, co w tobie dzisiaj gra i buczy. Zwróć uwagę na swój oddech. Zwróć uwagę, czy twoje ciało, nawet będąc w tej pozycji, jest lekko spięte, ale postaraj się nie oceniać siebie, nie oceniać swojego ciała, swojego stanu, tylko zauważ. Możesz zacząć świadomie rozluźniać mięśnie twarzy, miejsce między brwiami, żuchwę. Zauważ, czy właśnie nie zaciskasz zębów, czy nie jesteś ściśnięta tutaj cały czas. I zacznij świadomie oddychać trochę wolniej, trochę dłużej. Mhm. Dłonie mogą zostać na ciele lub po bokach maty, w zależności gdzie się wcześniej <laughs> znajdowały. A kolana delikatnie rozłącz i zacznij przenosić najpierw na lewą stronę.
Wróć do góry i prawa strona. Stopy się odrywają, też się przechylają na boki i góra i do lewej. I góra i do prawej. I powtórz jeszcze raz na lewą stronę, na prawą stronę. I kolana wracają do góry. Przyciągnij je teraz do swojej klatki piersiowej. Obejmij dużym <laughs> uściskiem i możesz zostać tutaj przez chwilę w bezruchu. Możesz mieć zamknięte oczy, tak jak jest Ci wygodnie. A możesz delikatnie pokołysać, pobujać się na boki. Sprawdź, jak jest Ci lepiej, czego dzisiaj potrzebujesz, co Ci też mówi Twoje ciało. Ono najlepiej Ci odpowie, w jakiej pozycji chce się teraz znaleźć, co chce z Tobą zrobić, jak poczuje się lepiej. Mhm. I jeśli się bujałaś, zatrzymaj się w centrum. Wyprostuj nogi do góry, ręce do góry i zacznij kręcić kółeczka dłońmi i stopami. Kilka w jedną, kilka w drugą stronę. Możesz potelepać nogami, <laughs> rękoma, jak taki przewrócony żuk na plecy. Mhm. I wróć z powrotem do uścisku swoich nóg. Głęboki wdech, długi wydech. Wyprostuj lewą nogę z powrotem do góry, a prawą stopę ustaw na lewej nodze. Będziemy chcieli przejeżdżać stopą wzdłuż lewej nogi do góry i do dołu. Do góry i delikatnie w dół. Jeszcze raz góra i dół. Mhm. Zatrzymaj się mniej więcej na wysokości kolana, ustaw tutaj kostkę, lewą nogę możesz ugiąć, złap za nią, przyciągnij troszkę w swoją stronę i poczuj, co czuje, co, i poczuj, co się dzieje w prawej nodze, w prawym biodrze. Prawe kolano chcemy myślami odsunąć od siebie i obserwuj.
Mhm. Rozluźnij nogi i zmieniamy stronę. Prawa noga się prostuje, lewa stopa na niej i szuramy lewą piętą po prawej nodze. Do góry, do dołu. I jeszcze ostatni raz do góry i zjedź w dół. Zatrzymaj kostkę na wysokości kolana, ugnij prawą nogę, przyciągnij delikatnie w swoją stronę. Przekieruj uwagę na lewą nogę. Rozplącz nogi, złap pod kolanami i kołyską przejdź do siedzenia na macie. Skrzyżuj nogi przed sobą, dłonie przed siebie i chcemy wylądować w klęku podpartym na macie. Dłonie są pod barkami, kolana pod biodrami i kilka powtórzeń kociego i krowiego grzbietu. Nasz kręgosłup to uwielbia, więc weź wdech, pępek zapada się w dół, spójrz dumnie przed siebie, długa szyja. Z wydechem odepchnij się mocno od maty, zaokrąglij plecy. Możesz spojrzeć między swoje uda. I jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech. I z wydechem kręgosłup neutralnie. Mhm. Usiądź na piętach. Rozgrzejemy jeszcze na chwilę nadgarstki. Zapleć je w koszyczek i na wdechu w jedną stronę kręcimy, na wydechu w drugą.
Strzep dłonie w każdą możliwą stronę. Mhm. I jeszcze raz dłonie przed nami. Podwiń palce stóp i biodra wyślij wysoko w górę do psa z głową w dół. Jeśli Twoje pięty nie dosięgają do maty i kolana są ugięte, zostań tutaj. Nie siłuj się ze sobą. Możesz pomaszerować w tej pozycji, starając się dociągać pięty w stronę maty. Od razu poczujesz, co się dzieje w tyłach Twoich nóg. Mhm. Jeśli dreptałaś, zatrzymaj się, mocno odepchnij się od maty. Spójrz między swoje nogi, głowa jest tutaj rozluźniona. Oddychaj. Zostając w tej pozycji, rozstaw stopy na szerokość maty i zacznij dłońmi przechodzić w stronę stóp. Mhm. Będąc w takim lekkim skłonie, palce stóp ustaw do zewnątrz, pięty do środka i zejdź do przysiadu. Mhm. Zanim ułożymy nasze ręce, mogą Cię podtrzymywać tutaj i delikatnie pobujaj biodrami z lewa na prawa. Poszukaj sobie miejsca w biodrach w tej pozycji. Sprawdź, jak się tutaj czujesz, jak się mają Twoje kolana, Twój kręgosłup, Twoje biodra. I po chwili szukania swojego miejsca w tej pozycji zatrzymaj się, łokcie wepchnij między kolana, dłonie złóż do siebie i zjedź nim niżej na wysokość mostka i na wysokość swoich łokci. To sprawi, że kolana oddalą się jeszcze od siebie. Zostań w tej pozycji, wydłuż kręgosłup. Jeśli jest to dla Ciebie komfortowe, możesz zamknąć oczy.
Zaczniemy wychodzić z tej pozycji. Najpierw odłożymy dłonie daleko przed siebie, tak jakbyś się chciała przeciągnąć jeszcze tutaj, wydłużyć. I podpierając się tutaj dłońmi, zacznij pomału unosić biodra w górę, przybliż stopy i wróć jeszcze raz do psa z głową w dół. Weź długi wdech. Z wydechem kolana lądują na matę. Odkładamy grzbiety stóp również na matę, biodra idą napięty. Dłonie układamy pod czołem do pozycji dziecka, pięknie wyciszającej i bezpiecznej pozycji. Unieś delikatnie głowę z dłoni i przesuń ramiona do lewej strony, przeciągając swój prawy bok ciała. Głowę, czoło skieruj do maty. Jeśli dasz radę, możesz odłożyć głowę na macie. I przejdź dłońmi przez centrum do prawej strony, kierując tym razem uwagę na swój lewy bok ciała. I jeszcze raz wróć dłońmi do centrum i zacznij rolować swój kręgosłup kręg po kręgu, tak by znaleźć się w siadzie na piętach.
Przejdź pośladkami na jeden z boków. Nogi daj do przodu i odłóż ciało na matę, przyciągając kolana do siebie, tym razem rozstawiając je szeroko. Możesz złapać za swoje kostki, za zewnętrzne krawędzie stóp lub za duże paluchy. Kolana są ugięte, stopy w stronę sufitu i pozycja szczęśliwego dziecka. Możesz zostać statycznie, nieruchomo. Możesz pobujać się, porolować na swoim kręgosłupie. Sprawdzaj, co Ci dzisiaj leży, co Ci dzisiaj służy. I jeśli się bujałaś, zatrzymaj się, złącz nogi razem, przytul je, dając sobie jeszcze raz uścisk, tak jak na początku. I następnie przełóż nogi do prawej strony, do skrętu kręgosłupa. Lewe ramię układamy do boku. Możesz patrzeć w sufit, możesz patrzeć do lewego boku, na lewą dłoń lub oczy mieć zamknięte. Kolana idą w górę i zmień stronę, nogi idą na lewą, prawe ramię do boku. I kolana wracają do centrum. Tym razem odłóż nogi płasko na matę. Mogą być ułożone troszkę szerzej, stopy niech opadną luźno na boki, ramiona wzdłuż ciała, wnętrza dłoni skierowane do sufitu.
I pozycja szawasany. Daj sobie kilka chwil dla tej pozycji. Zacznij na nowo zauważać dźwięki, które Cię otaczają. Zwróć uwagę, czy jest Ci teraz przyjemnie ciepło, czy może delikatnie chłodno. Poruszaj palcami dłoni i stóp, przywracając ruch do swojego ciała. Unieś ramiona za głowę.
Przeciągnij się lepiej jak struna.
I rozluźnij. Przekręć się na lewy bok.
I podpierając się dłońmi, odepchnij się, by wrócić do pozycji siedzącej. Weź długi wdech, wyciągnij ramiona do góry, złącz je nad głową, przyciągnij do klatki piersiowej. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę, za to, że znalazłaś bądź znalazłeś dla siebie czas i przestrzeń. Było mi bardzo miło, że mogłam z Tobą tu być i praktykować. Mam nadzieję, do zobaczenia. Cześć.